Jesteśmy w nowej pracowni endoskopii oddanej przed 3 miesiącami do użytku. Poprzednio pracowaliśmy na bloku operacyjnym. Teraz mamy super wyposażoną, komfortową, ogromną pracownię endoskopową. Mamy duże pomieszczenie, magazyn, pokój socjalny, a sprzęt, który używamy, to jest wieża endoskopowa plus endoskopy specjalnego rodzaju. To jest bardzo drogi sprzęt z optyką boczną, który służy właśnie do tych zabiegów. Dodatkowo potrzebne nam jest ramię C, to jest rentgenowskie, bo zabieg przeprowadza się niejako w dwójnasób. Część zabiegu jest widziana na ekranie monitora endoskopowego, a część zabiegów jest widziana na ekranie rentgenowskim, który tam z tyłu za moimi plecami jest. Także do tego potrzebne są rury, czyli te endoskopy, wieża specjalna i ramię C. No ale najważniejszym czynnikiem jak zawsze są ludzie, czyli wykwalifikowany personel. Po tamtej stronie stoi anestezjolog z swoim zespołem, który usypia mi pacjenta, a po tej stronie stoi lekarz z asystentką endoskopową, która potrzebuje bardzo dobrych kwalifikacji, wraz z ludźmi, którzy tutaj nam przywożą chorych i tak dalej. W skrócie jest to tak, jakby naprawić silnik przez rurę wydechową. Ja zajmuję się chorobami głównie dróg żółciowych, chorobami trzustki i chorobami przełyku. W tej pracowni wykonywane są zabiegi ERCP, endoskopowej cholangiopankreatografii wstecznej. Zabieg polega na tym, że wsadzamy rurę podobną jak gastroskop do dwunastnicy, skąd przez brodawkę Vatera, tam gdzie uchodzi do naszego przewodu pokarmowego żółć i sok trzustkowy, wprowadzamy specjalne narzędzia, które pozwolą nam na diagnostykę i trzustki, i dróg żółciowych. Jeżeli stwierdzimy, że są kamienie w tych drogach żółciowych, rozcinamy ujście tej żółci i różnymi sposobami za pomocą koszyczków lub balonów staramy się te kamyczki usunąć. Jeżeli kamienie są zbyt duże, zakładamy rurkę plastikową i te kamienie usuwamy w terminie późniejszym. Jeżeli natomiast mamy poważniejsze choroby typu nowotwór dróg żółciowych, wtedy chory ma silną żółtaczkę. Naszym zadaniem jest odbarczenie żółci, czyli żeby ta żółć mogła swobodnie płynąć, zakładamy choremu protezy, bądź to plastikowe, bądź metalowe. To samo dotyczy raka trzustki, który jest bardzo częstą chorobą. Wkrótce będzie stanowił trzeci, pod względem wielkości trzeci nowotwór na świecie. I ten nowotwór charakteryzuje się tym, że często pierwszym objawem jest wystąpienie żółtaczki. Chory trafia z żółtaczką, My robimy ten zabieg, zakładamy protezę, żółtaczka się odbarcza, wraca do normy, a w tym czasie mamy czas, żeby dokładnie zdiagnozować tą chorobę i poddać go leczeniu operacyjnemu, bądź też nie. Inne schorzenia, jakie tutaj się leczy, to na przykład raki przełyku. Nowotwory, które powodują, że chory ma całkowitą dysfagię, czyli nie może łykać, nie może jeść. Albo nowotwory, albo zmiany łagodne. Stosujemy tu protezy, które umożliwiają choremu zarówno odżywianie, jak i mogą być pożyteczne w dalszej terapii, w naświetlaniu, w chemioterapii. Zaczynając zabieg, ja nie wiem, co ja będę potrzebował, jaki rodzaj protezy, jakie prowadniki, jakie sfinkterotomy, jakie kosze, jakie tego. Dlatego, żeby rozpocząć tego rodzaju zabiegi, trzeba dysponować ogromnym zapleczem sprzętowym, żeby z tym ruszyć. I tam mamy magazyn, mamy wszystkie dostępne praktycznie na świecie rodzaje sprzętów potrzebnych do tych zabiegów, o których mówiłem. Teraz warunki są wyśmienite, bo ja mam osobną tutaj pracownię, w której mogę robić te zabiegi, nie kolidując z pracami bloku operacyjnego, a wcześniej robiliśmy te zabiegi popołudniami, żeby nie wchodzić sobie w paradę. Teraz rozpoczynamy zabiegi od rana, możemy zwiększyć ilość zabiegów. Zabiegi są wykonywane u pacjentów zarówno z okolic Bielska Białej, jak również u pacjentów, którzy przyjeżdżają do nas z ościennych szpitali, z Cieszyna, z Wadowic, z Pszczyny, Jastrzębia, są pacjenci z Katowic, z Wodzisławia, z całego rejonu śląskiego. Dodatkowo prowadzimy tu również szkolenia dla personelu medycznego z oddziału gastrologii i nie tylko, którzy przyglądają się tym zabiegom. W perspektywie jakiejś będziemy, o ile będą tu studenci, będą mogli pooglądać na żywo zabieg.